Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wróżbitki Eli. Drodzy Państwo, kiedy wstaję rano, rozkładam ręce, gładzę pościel i wtedy sobie zdaję sprawę, jak cudowny jest świat, jak bardzo chciałabym Państwa ugościć w moim domu, zrobić każdemu po kanapeczce ze smalczykiem, posypać solą i dodać ogóreczka. Tymczasem karty, karty, karty. <laughs> Witam serdecznie mojego pierwszego rozmówcę. Halo, halo, jesteś z nami?
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór panu, witam pana bardzo serdecznie. Jak panu na imię? Proszę się przedstawić.
Na imię mam Zbyszek.
Pan Zbyszek. Skąd pan dzwoni do nas?
Z Lubina, koło Legnicy takiej.
Z Lubina. Lubin koło Legnicy. Rozumiem, wiem, gdzie to jest. A czym się pan zajmuje na co dzień, panie Zbyszku?
Pracuję na stacji diagnostycznej.
Na stacji.
Wbijam te pieczątki w dowody rejestracyjne.
Pracuje pan na stacji diagnostycznej. Panie Zbyszku, proszę powiedzieć, co się dzieje? Dlaczego pan dzwoni do wróżbitki Eli?
Bo wie pani, mam psa.
Tak?
To jest chihuahua.
Mhm.
To jest samczyk i ostatnio taka nasza znajoma właśnie chciała, bo ona ma suczkę znowu też chihuahua.
Czułała, tak? Czułałę, mhm.
I ona chciała właśnie, żeby ta jej suczka, żeby urodziła szczenięta. Tak po prostu, żeby...
Mhm, tak. Wie pan, to jest naturalne. To jest naturalne. Przepraszam, że panu przerywam, ale każdy, kto ma psa, chciałby, żeby on rodził. Wie pan, to jest naturalne. I co dalej? Proszę opowiadać. Ja tutaj tymczasem już panu układam mój układ słonecznych kart i zaraz panu wszystko powiem.
Mhm.
Proszę tylko przedstawić problem do końca.
To już mówię, bo tak się umówiłem z tą znajomą, że jak ta jej chihuahua, suczka, bo tylko suczki się szczenią, i jak ona...
Aha. No wie pan różnie, wie pan różnie. Proszę, nie, widzę, że pan ma takie naleciałości jakieś takie, wie pan, już pan się tak nauczył, tak panu ktoś powiedział i nagle pan to powtarza, wie pan, tylko że różnie to jest, różnie.
Aha.
Proszę dalej, przedstawiaj problem.
No dobrze, bo ja się na tym nie znam.
Mhm.
I umówiliśmy się, że jakby urodzą się trzy szczeniaczki, muszą się trzy szczeniaczki urodzić, bo jeżeli się urodzą trzy, to ten trzeci będzie dla nas, dla mnie i dla mojej żony i dla dzieci. I teraz chciałem się dowiedzieć, ile będzie szczeniaczków, bo już jest po wszystkim, bo
Tak? Okej.
Chihuahua jej i moim chihuahą się...
Doszło do zbliżenia?
Halo?
Doszło do zbliżenia.
Doszło do zbliżenia udanego. Zbliżenie trwało właściwie całe popołudnie.
Wie pan, nie chcę o tym słyszeć, naprawdę to są takie jednak czyjeś intymne sprawy, po co to wywlekać? Proszę tego nie podejmować. Ja chciałby pan wiedzieć, po prostu pan Zbyszek chciałby wiedzieć z Lubina, czy trzeci piesek się, że tak powiem, pojawi na świecie, tak?
Dobrze, przepraszam. Tak, trzeci bardzo, bardzo mnie interesuje.
Mhm.
Nawet, bo w sumie nie dogadaliśmy się, co z czwartym, gdyby były cztery. Dlatego jestem ciekaw, ile się szczeniaków urodzi.
Ile mam kart?
Ja mam zgadnąć?
Ile mam kart? Proszę zgadnąć.
Cztery.
4 karty. Proszę pana, nie, nie, nie. Liczymy głośno. Jedna. Razem proszę ze mną. Druga.
Druga.
Jeszcze raz. Jedna.
Jedna.
Druga.
Druga.
Trzecia.
Trzecia.
Czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, 11, 12, 13, 13 piesków się urodzi, 14 będzie wasz.
Czwarta. Piąta. Szósta. Siódma. Ósma. Dziewiąta. Dziesiąta. A aż tak dużo?
Dziękuję, dziękuję panie, proszę.
Aż tak dużo?
13 piesków, 14 będzie wasz.
O ludzie.
No, tak panie Zbyszku.
O, a to
Szczęście wielkie, proszę się cieszyć.
się dzieciaki ucieszą. Dziękuję.
Bardzo proszę, ja też dziękuję panu za telefon, dziękuję za zaufanie. Tak?
Ale to te szczeniaki to, bo trzeci miał być mój.
A 14 pan nie przyjmie?
Tak, pewnie.
No.
Czyli, ale czy od trzeciego do 14 to będą wszystko moje szczeniaki?
Tak. Proszę brać i nie narzekać, wie pan, bo też takie narzekanie, no to też panu na pewno coś gwiazdy później zrobią złego, jak pan tak będzie narzekał. A poza tym bardzo pana już źle słyszę, proszę pana. Umyka mi pan, umyka mi pan.
Halo?
Halo? Słucham? Halo?
Halo?
Jest pan tam? Jest pan tam czy nie?
Tak, słucham.
No. No to już mówiłam, że pana nie słyszę, to co pan jeszcze gada?